No dzień dobry. No jest zima, jak widać. Wczoraj pięknie popadał nam pierwszy taki porządny śnieg w tym roku. No i trzeba przyciąć. Wisienka powinna być przycięta tuż po owocowaniu, no ale nie była, jak widać, bardzo, bardzo gęsta. No i trzeba ją przyciąć teraz, luty, marzec, żeby do momentu kwitnienia już miała dużo światła, żeby było dużo młodych zawiązek. I zaczynamy cięcie takiej zaniedbanej wisienki od środka korony, czyli musimy rozrzedzić te wszystkie gałęzie, które jak tu widać albo są za nisko, albo wchodzą w środek korony, albo jest ich po prostu za dużo. I te, które by dały nam nowe pędy, nowe przyrosty, o tutaj trzeba dbać o takie wirki nieraz przy wiśniach, bo ta gałąź nam się starzeje. Trzeba pamiętać, że wiśnia owocuje na tych młodych, jednorocznych przyrostach i tam ma najwięcej owoców, czyli im więcej tych przyrostów, tym więcej owoców. No i otrzepiemy teraz trochę śniegu, żeby mnie czasami nie przygniotło, i zaczynamy cięcie. I zobaczcie, wszystko ze środka, czy to jest gałąź boczna, czy to jest gałąź na wierzchu. Musimy tak zrobić, żeby wszędzie docierało światło. Pamiętamy, patrzymy w niebo, z której strony to światło dociera, akurat tu z mojej prawej ręki. O, i tutaj zobaczcie, tam gdzieś wracają gałęzie od jakiejś tam następnej gałęzi i trzeba to wyciąć. O, żeby skrócić troszeczkę czynność, utnę od razu taką dużą, co da nam oszczędność trochę w czasie. I tu pani Michalino, bardzo ważna rzecz, jeszcze ważniejsza niż przy jabłoni. Ucinamy na obrączkę, tak, zwłaszcza drzewa pestkowe, bo one są wrażliwe na raka bakteryjnego. Nie może być tak, że pozostają takie kikuty. Przy łutówce, tu chyba jest nefris, ale przy łutówce od razu to skutkuje rakiem bakteryjnym i idzie próchno do środka gałęzi i trzeba nieraz cały konar uciąć. O. Takie kikuty trzeba uciąć. Patrzcie, ta wisienka próbuje tu zabliźnić. Tu już jest zielone, ale takiego długiego kikutu po prostu nie była w stanie zarosnąć. I tniemy dalej. O. Widzicie, nie? Tutaj taki ładny wilczek. To go zostawimy. Taka ładna młoda gałązka. Utniemy te.
Która? Ta ładna młoda gałązka? Ta, tak?
Ta ładna młoda gałązka, ta ładna. O, troszeczkę nam się to drzewko wyprostuje z powrotem, bo raz doprowadzimy to drzewko do takiego stanu, żeby ono się przechylało, a drugi raz prowadzimy wilki, żeby nam zrobiły nową koronkę, bo to wszystko Zrobi się długie, opuści. O, tak jak na tym egzemplarzu obok. Pokaż te gałęzie wiszące. Tak? I na nich już nie ma liczyć, co na owoc. Tak? O, i tu byśmy mieli pamiętać wszystkie te, nawet te najmniejsze takie kikutki. O, tutaj pani Michalino. Tak, one mają być obcięte, bo to jest powód do tego, że coś tam złego może się zrobić. Ja potem przejdę z dużym sekatorem na koniec. O, i tu już fajnie nam się rozświetliło. Jedziemy następne. Te gałązki nie mają szans na owocowanie. Te krótkopędy, które zaschły, usuwamy króciutko przy pędzie głównym. O, tutaj pęd jest z drugiej gałęzi. Bardzo blisko, ta jest za blisko ziemi, schowana zupełnie w cieniu. Ta też. O, to ją już możemy usunąć. Ja się przesunę, pani Michalino. O, i tu mamy znowu. Zobaczcie. Bushman. O. W tym cieniu, wyobraźcie sobie tak troszeczkę, jak to drzewko by dostało liści, to nawet liście będą usychać, bo jest tak gęsto. One po prostu będą w zupełnym, zupełnym cieniu. Także o proszę, tych, zwłaszcza ze środka korony, tych pędów trzeba się pozbyć. O, wszystkie te kikutyki, one pod wpływem tego uderzenia nawet sekatora, one odpadają, bo już są dawno suche. Tak, tutaj ten pęd wchodzi na tę gałązkę. Tak, i teraz tu pani Michalino, czy ta nam jest potrzebna?
Nie, bo ona spada na dół.
Bo spada na tą drugą, tak? A tu jak przetniemy mocno, to jest szansa, że nam jakiś tutaj wilczek wyjdzie. Tam jeszcze też bym usunął, prawda? Bo jak przyjdą liście, to się wszystko opuści i będzie dotykało jedno do drugiego. Tu jest taka gałąź, tak? Też, o, pokaż jak blisko ucięte. Tak, wszystko. O, i takie rany drzewo jest w stanie w ciągu jednego sezonu zabliźnić. O, no tamta gałązka też jest. Tu sam uszkodziłem. Tak. No i co, idziemy? Idziemy. Idziemy dalej. Tutaj tej góry bym nie skracał, bo na razie jest to wszystko w zasięgu ręki, ale jeszcze te brzuzeczki takie, co się opuszczają, o, prawie pionowo na dół, po prostu utnę. O, i te kikutki. Tak, bardzo ważne te kikutki. Tak.
O, obcinamy. I przechodzimy, Pani Michalino, dalej. Tutaj obok mamy piękną małyczę, która odrosła po jakiejś śliwce. Przeszczepimy ją. Musicie czekać na film, aż będzie o szczepieniu. O, i znowu. I znowu. Tak, teraz. Tu rozświetlimy. O. Tak. O, tu proszę, ktoś zostawił nam takiego kitajca. I co się będzie działo? Pani Michalino? Rak bakteryjny, tak. Jeżeli on by był taki długi jak ten, gdzie jeszcze ma szansę wypuścić nowe pędy, nic się nie stanie. Ale jak się zostawi takie krótkie, bez pąków już, o, to tylko patrzeć, jak będzie rak bakteryjny. No nie wszystkie odmiany od razu chorują, ale większość tak. O. Dobrze, dobrze. I teraz co, Pani Michalino? Tu jest stanowczo za gęsto. Te pędy są za nisko, prawda? Chowane gdzieś w cieniu. Ucinamy je króciutko i te wszystkie, o, kitajce małe, o, widzicie, one same nam odpadają. Tego nie powinno być. Dobrze, to sobie zostawimy na duży sekator. I jeszcze tu. I jeszcze tu. O. I jeszcze tu. Tak, ślicznie. I zaczniemy już nową gałąź, tak. Tutaj gdzieś już takie półzaschnięte gałązki ze środka wycinamy, bo nie ma szans. Nie ma szans. O, to te takie krótkopędy proszę o, usunąć. Dobrze, ten jest też suchy i ten jest też suchy. O. I zmienimy sobie stanowisko, Pani Michalino. Przejdziemy tu. O, będzie ładnie widać. No tu mamy jagodę kamczacką nawet. No proszę. Się ukryła. O, i tu tak samo. Wycinamy wszystko ze środka. Ta pod spodem gałązka, pokaż ją. Tutaj, o. Nie? Będzie zakryta przez tamte. Tu są dwie, jedna leży na drugiej.
To wybieramy. No na tą padło, to ją usuwamy. Tu wszystkie te maleństwa, które zbytnio zagęszczają koronę, a nie mają szans. Ta jeszcze leży, prawda?
Mhm.
Na tej też ją usuniemy. O, i już zaczyna być widać pień. Tak, ta idzie bardzo do środka. Tak, będzie pod konarami innej. Tak, pięknie, bardzo dobrze. Jak to mój profesor mechaniki mówił, 3 z 2. Tak. Mówi, całą noc się uczyłeś. No jak fajnie. O, i co teraz? Ta też nie? Narasta nam na tą zewnętrzną, prawda?
Mhm.
Ta zawraca. O, i te przy tych czubkach też jeszcze możemy rozświetlać. Bo mówię, dostanie to wszystko liści i robi się naprawdę burz. Ta gałązeczka, o, cała mocno rozkrzewiona. Na pewno jest do wyrzucenia. Tu wszystkie te maleństwa. Te młode obtrącimy. O. Tak, i teraz tak. Tutaj, pani Michalino, ta gałąź jest śliczna, tylko że nisko. I żeby nie była tak nisko, żeby nam się nie opuszczała, to ja proponuję te przewodniki skrócić
O, i teraz się podniosły.
i one zaraz tak wstają, tak? O, i poprzez to, że skróciłem te czubki, ta gałąź nadrobi nam utracone gałęzie wielkości tych owoców, które będą latem.
Tu na dole jeszcze są takie małe te.
Tu jeszcze są. O, no widzicie, już się robi wysokiej klasy specjalista z tej pani Michaliny. Tu zostawiłem tak bubla w postaci kikuta. Tu tak mamy znowu te maleństwa. O. I te maleństwa proszę pousuwać. Wszystko. Tak, ślicznie. Tu są dwie gałęzie, bliźniaczki. No jedna niestety. Tak, ale musi odejść. Tutaj by było w miarę. Te wszystkie, co tak zwieszają się na dół, obcinamy. Tu możemy skrócić. O, podniosła się nam dużo. No i co teraz? Patrzcie. Tu gałąź, tu gałąź i jeszcze tu trzecia. Nie? No wojna krzyżowa.
Jest, tak. Jeszcze bym proponował tą. O, lepiej niech te drobne by zostały, bo one nie będą miały tyle liści, prawda? O, i tutaj też troszeczkę rzadziej. O, i tu znowu jest sytuacja, że jest dużo tych maleńkich i tą pamiętamy, że zostawiamy, tak? Tą młodą, o, bo na niej będą owoce. Tu się też coś troszeczkę krzyżują. Tak, to może tylko część gałęzi. O, ślicznie nam to wyszło. Tak, tutaj już mamy prawie, prawie. O, no, no, pani Michalina, tu pani sięgnie, nie?
Mhm.
Do owocu mogę zostawić, tak? O, tutaj jest jeszcze taki suchy, malutki. Może tu przytniemy, bo jak dostanie owoców, to będzie. Ta jest sucha. O, widzicie, one już przy tej gęstości same zasychały. To jest gałązka, która już jest sucha. O, poznać ją po ciemniejszym kolorze i po pomaszczonych gałęziach. O, to już jest suchutkie, dlatego że było bez światła. Tak, pani Michalina. O, pięknie, tu wszystko, wszystko. Czy jeszcze coś widzisz? No tu jeszcze trochę mi się wydaje, co? Tu jeszcze trochę. Może wytniemy to. O, tak. I tu byśmy wycięli troszeczkę. Ta sucha już. Ta się z tą krzyżuje. Tu już jest końcóweczka sucha. O. No, tu jeszcze ten sam środeczek mi się nie podoba. Jakby pani zrobiła tu zbliżenie. O, tutaj wyrzucimy to. O, ślicznie. I tu jest jeszcze coś tak troszeczkę za dużo. Tu rozświetlimy. Tu jest suche już, tak. Ta gałązka, żeby miały skąd tutaj wypuścić nam te wilki, które dadzą nam nową koronkę do wymiany, to obetniemy. O, i ja myślę, że to by było prawie wszystko. Ta jeszcze. Tak. Tak.
Tu jeszcze są takie małe. Są
O, tutaj na dole, tak?
Mhm.
O, widzicie? O, i to się nawet przy lekkim dotknięciu sekatorkiem samo obrywa.
Tu? Zobacz tam na dole.
O, tam na dole, tak, dobrze. O, widzicie.
Z takim pomocnikiem, ja wam powiem, jest dobrze, tylko że jest jedna wada, że ja tego cięcia mogę dzisiaj nie skończyć. Tak. No ale dobrze, jak jest taki pomocnik. Pani Michalino, a tutaj pani zobaczcie, taka ładna górna koronka, a ta gałąź tak nisko, nie? Bez dostępu.
Ja bym jeszcze zostawiła.
Bez dostępu światła, a ja ją utnę. Bez dostępu światła. Tu jeszcze budynek jest blisko, to nam dodatkowo zasłania. Może jeszcze, o, ta gałązeczka. O, no i to by było chyba na tyle. Wezmę teraz, zmienię sobie sekatorek, bo te kikuty po prostu nie mogę na nie patrzeć. Muszę je uciąć. One gdzieś były tutaj, tak? O. Jeden jest tu. O, widzicie, no poprzez to, że ta gałąź tu była obcięta, fajnie dała nowe przyrosty na nową koronkę i założę się na 100%, że tu będzie najwięcej owoców dorodnych, ale kikuta być nie może. No tu muszę wszystko uciąć. O, tak. O. Tego może jeszcze z tamtej strony też, tak?
Piłką.
O. Jest, jest. No i co teraz? Pani Michalina, obcięliśmy takie grube gałęzie. I co się może stać? Co się może stać, jak powstaje duża rana na drzewie pestkowym? No może nam po prostu zachorować. I mamy taki środek na przykład jak funaben. I może nie te wszystkie takie malusieńkie, tak? Ale te najgrubsze rany powyżej 1 centymetra, tak? Ładnie bym proponował zasmarować. O. Chodzi o takie ranki. O, pięknie, szczelnie. Zwłaszcza tu, gdzie jest brzeg kory. O, widzicie, jak to ładnie idzie? O, jest to środek grzybobójczy z jakąś tam farbą. Tak? I to ładnie nam zabezpieczy ranę do momentu wyschnięcia i do momentu zaczęcia bliznowacenia. O, ślicznie. O, i tak na całym drzewku.
Widzicie, co tak widać, rzuca się mocno w oczy. Jest trochę grubsze, to no niestety przy jabłoniach, gruszach nie jest to aż takie wymagane, ale pestkowe są wrażliwe na tego raka bakteryjnego. Tak na grzyby parcha nie mają, tak jak jabłonki, ale na te wszystkie małe stworzenia lubią zachorować. O, i to idzie dosyć, dosyć. Tak, tym bardziej, że jeszcze jest drzewko mokre. Ta farbka się nam ładnie rozcieńcza. O, i można szybciutko sobie ładnie wszystko posmarować. O, no ja to skończę jeszcze później. Tak pani Michalina mnie na pewno przypilnuje, ale chodzi o to, żeby te grube rany były pięknie zabezpieczone przede wszystkim tym rakiem bakteryjnym. Nie wiem, czy się Wam podoba, ale tyle jak widać na śniegu. O dzisiaj to fajnie dobrze widać, nie? Ile żeśmy tego drzewa zniszczyli pod pozorem, że będzie lepiej dla owoców. Do zobaczenia.